Wczoraj był tłusty czwartek i przekonałam się o tym, że dorosłość wtedy, kiedy musisz nauczyć się zamawiać pączki, ale na początku opowiem, bo wiecie, tłusty czwartek to jest taki dzień, w którym trzeba zjeść pączka. Może nawet nie trzeba, ale ja przynajmniej odczuwam taką ogromną własną potrzebę, by wziąć, kupić pączka albo gdzieś dostać pączka i go po prostu wcisnąć w swój szczęśliwy brzuszek, że zjadło się pączka. Już nie mam tak, jak byłam młodsza, się ścigałam z ludźmi, że ile zjadłeś pączków i tak dalej, bo teraz zwykle zjem jednego i umieram, bo jestem przesłodzona. Ale chodzi chociaż o tego jednego pączka. A jaki to ma być pączek? Bo wiem, że niektórzy jedzą jakieś chrusty, czy faworki, czy w ogóle po prostu jedzą coś tłustego, no bo to w końcu jest tłusty czwartek, więc w sumie to nie jest pączkowy czwartek, mimo że moim zdaniem moglibyśmy normalnie zmienić tę nazwę i nic by się nie stało. Taki mój wymarzony pączek to jest, wiecie, ten taki okrągły, lekko spłaszczony pączek z lukrem i z nadzieniem różanym w środku, a na górze, na tym lukrze, to jest najważniejsze, musi być kandyzowana skórka pomarańczowa. I nawet jak nie lubicie tej skórki pomarańczowej, to możecie ją zdjąć i wtedy zostają to takie śmieszne kratery w lukrze i się nią bawić i potem macie lepkie palce i to jest okropne, ale tu chodzi po prostu o ten taki fragment po prostu celebracji. Musi być ta skórka pomarańczowa, bez skórki ten pączek nie ma sensu. No i oczywiście są różne nadzienie, tak, wszyscy wiemy, są budynie, tofi, nutelle, inne rzeczy. Różne rzeczy możecie jeść poza tłustym czwartkiem, ale moim zdaniem tylko te różane nadzienie ma sens tłusty czwartek. Oczywiście, jeżeli lubicie inne pączki, wasza sprawa, ja potrzebuję takiego. Kontynuując, całe życie ogólnie było tak, że albo te pączki kupowali moi rodzice i po prostu przywozili je do domu, ja wracając ze szkoły miałam pączka. Albo na przykład organizowało się to w szkole, że się zamawiało trochę tych pączków i one się magicznie też pojawiały, oczywiście z jakichś tam składek czy czegoś innego. Szkopuł jest taki, że ten pączek zawsze był. I właśnie w zeszłym roku przeżyłam pierwszy raz w życiu takie pączkowe załamanie, ponieważ byłam na Erasmusie w Pradze i okazało się, że słuchajcie, w Czechach nie ma pączków. W sensie są, ale to nie są takie nasze pączki, tylko to są takie zwykłe donaty, takie wiecie, okrągłe. A przede wszystkim to w ogóle nie ma sensu, bo nie to, że to ma dziurę w środku, więc tam nie napchasz żadnego nadzienia. To jeszcze zwykle jest posypane jakimś po prostu pozerskim pudrem, a nie lukrem, który jest jakby obowiązkowy, jak już wspomniałam, w tłusty czwartek. To jeszcze na górze nie ma skórki kandyzowanej. No więc koniec, no już w ogóle tłusty czwartek jakby odwołany, nie miałam, musiałam zjeść jakiegoś pseudodonata, który w ogóle nie ucieszył mojego brzuszka, bo po prostu wiecie, w tłusty czwartek trzeba włożyć pączuszka do brzuszka i wtedy jest okej, wtedy wszystko jest w porządku. I myślę sobie, no dobra, w tym roku jakby zmarzę tą hańbę, że w tamtym poprzednim, który w ogóle był okropny, ale ja myślę, że to wszystko właśnie dlatego, że ja tamtego dnia nie zjadłam pączka i przez to 2020 był jaki był. No więc myślę sobie, nie no, w tym roku <laughs> muszę zjeść pączka, bo inaczej znowu będzie słabo, nie?
No więc idę, wstaję rano, znaczy może nie aż tak wcześnie, jak dla niektórych jest rano, ale dla mnie to było całkiem wcześnie, więc wstaję, idę do pierwszej tutaj cukierni, piekarni pod moim blokiem i mówię, dzień dobry, chcę pączka. Nie ma pączków. Myślę sobie, no okej, dobra, to tu może tutaj nie ma, może się spóźniłam, może mieli mało, tak sobie myślę, co tak mało pączków zamówiliście? No dobra. Idę do następnej cukierni i mówię, dzień dobry, chcę pączka. Nie ma pączków, będą może po południu. Ja tak po południu w sensie, kiedy, no może koło 15, tak patrzę, jest 9. No ale dobra, idę dalej. Idę do takiej jednej z moich ulubionych cukierni, piekarni tutaj na moim osiedlu. Mówię, dzień dobry, poproszę pączka. A pani na mnie patrzy, mówi, my czekamy na czwartą dostawę. Ja tak patrzę, dalej jest 9, co się dzieje? No i słuchajcie, wtedy zrozumiałam, że dorosłość jest wtedy, kiedy musisz zacząć zamawiać pączki, kiedy nie ma już tak łatwo, że te pączki po prostu się magicznie znajdują w twoim domu, albo w szkole, albo gdziekolwiek indziej, tylko po prostu, no, to już sam musisz tą magię sobie jakby załatwiać, sam musisz pomyśleć wcześniej, że będzie tłusty czwartek i zamówić tego pączka. I po prostu powiedzieć, że dzień dobry, ja potrzebuję takiego pączka z lukrem i różą i skórką kandyzowaną pomarańczową, bo bez tego to no jakby ja muszę zabezpieczyć ten przyszły rok, prawda, żeby on był bezpieczny. I mogłam to zrobić, ale słuchajcie, nie pomyślałam o tym, bo jakby mając 23 lata nie wiedziałam, że to już jest ta pora, że to jest już ta pączkowa dorosłość, że trzeba po prostu siąść i zamówić pączka. No ale myślę sobie, dobrze, pójdę jeszcze dalej i idę, i idę, i idę. Słuchajcie, nigdzie nie ma tych pączków. Myślałam sobie po prostu, że no to jest jakiś Armagedon, no cały świat się po prostu przeciwko mnie w tym momencie zwrócił. Kupiłam w końcu w ogóle sklepie takim, wiecie, warzywniaczku jakieś takie pączki, ale to nie były, słuchajcie, dobre pączki. Po prostu chodziło mi o to, żeby no były, nie? Bo to był, ale nie miały skórki kandyzowanej, nie? Były z lukrem, niby tam miały jakąś wkładkę różaną, ale jak zjadłam tego jednego pączka, to słuchajcie, okazało się, że tej róży to było może tak na 1/20 tego pączka. Więc to po prostu jedno wielkie oszustwo. No i tak myślę sobie, nie, to już koniec, jakby co teraz? Będę musiała gdzieś jechać do miasta albo gdzieś indziej, tam pewnie jakieś straszne kolejki, no i a ja nie lubię teraz w kolejkach i w ogóle nie lubię w kolejkach, no ale teraz to tym bardziej. Siedzę, siedzę taka smutna, piszę, Marcin, Marcin, nie mam pączków, znaczy mam, ale one są niedobre, nigdzie nie ma pączków. No i Marcin wraca z pracy, okazało się, że tam w pracy też dostali pączki i przywiózł mi, słuchajcie, mój po prostu wymarzony pączek. Dokładnie taki, jaki chciałam. Okrągły, lekko spłaszczony, z lukrem, z różą w środku i z tą skórką kandyzowaną pomarańczową na górze. Więc słuchajcie, zjadłam tego pączka i mam nadzieję, że ten rok będzie lepszy. Przepowiadam w tym momencie, że powinno być lepiej niż w tamtym, bo zjadłam pączka. Dziękuję.